I pamiętam jako młody chłopak, kiedy z bratem żeśmy nieraz po awanturach domowych uciekali z domu. Już jako młody chłopak pamiętam, kiedy z mamą tak o takiej awanturze rozmawiałem. Miałem chyba wtedy naście lat. I mówię, mamo, ja jak założę rodzinę, to ja nigdy nie stworzę jej takiego życia, jak masz ty teraz. I wiecie, niedługo trwało, kilka lat. Pobrałem się ze swoją żoną i przez 3 miesiące byłem, można powiedzieć, takim mężem. Po 3 miesiącach byłem już gorszy od mojego ojca. Już nie interesowała mnie żona, nie interesował mnie dom, interesowali mnie koledzy, muzyka. I tak leciały moje lata. Mieszkałem wtedy pod Łodzią i chciałem skończyć ze swoim życiem, to znaczy się w sensie, że chciałem zerwać z tym pijaństwem. Były dni, kiedy mi się po prostu to nie podobało. Ale nie wiedziałem, co zrobić. I nadarzyła się okazja, żeby jechać do Jaworzna na Śląsk za mieszkaniem i za pracą. Mówię, fajna sprawa, pojadę tam, nikt mnie tam nie zna, zmienię swoje życie. I pół roku po prostu byłem, kiedy tam pojechałem, przejąłem się do elektrowni. Przez pół roku nie piłem, nie paliłem, sam się dziwiłem temu. Mieszkałem na hotelu i po pół roku zaczęła się moje schodzenie w dół. I niedługo trwało, dostałem jeszcze wtedy, dostałem mieszkanie bardzo ładne, zakładowe. Zacząłem odcinać te porządne kupony od swojego życia i skończyło się na tym, że 100 razy się udawało, a za 101 się nie udało i złapali mnie na bramie i dyscyplinarka z pracy. Wiązało się to i z eksmisją z mieszkania. Już wtedy było 2 dzieci, żonę ściągnąłem tam do Jaworzna. <clears throat> Nie wiedziałem, co zrobić. Poszedłem na jeden odwyk. Na pierwszy odwyk poszedłem, bo w sumie byłem na dwóch. Po tym pierwszym odwyku przez 1,5 roku trzymałem się klubu aoskiego i powiem, że tak nawet dość fajnie to życie płynęło. Ale po tym 1,5 roku już mi się wydawało, że tak twardo stoję na ziemi. Zacząłem jeździć na różne tam handelki takie.
I wtedy jak zacząłem pić, to szybko nadgoniłem te 1,5 roku. Już wtedy chciałem się zapić na śmierć. Nie widziałem po prostu żadnego sensu swojego życia, nie wiedziałem, co z sobą robić. Wiecie, najgorsze było dla mnie to, kiedy przychodziłem do domu, taki, no jeszcze w miarę świadomy, córka otwierała drzwi i uciekała, zostawiała te drzwi otwarte i uciekała i bolało mi serce, wiecie, ale zakładałem taką maskę twardziela, mówię, ja tutaj jestem panem tego domu, wy musicie mnie tu słuchać i tak z kolegami przychodziłem, to też musiała być imprezka, żona była do robienia herbaty, kawy i kanapek, a panowie się bawili. Wiecie, też najbardziej mnie bolało, kiedy, pamiętam jedną taką sytuację, kiedy szedłem z kolegami też do domu i syn z córką szli chodnikiem. I tak kątem oka ich dość daleka zauważyłem, a oni przeszli na drugą stronę ulicy. Wiecie, to mnie najbardziej zabolało po prostu. Własne dzieci uciekły przed ojcem. I przyszła myśl, żeby jeszcze coś albo skończyć z sobą. Mieszkanie mieliśmy na 5. piętrze, albo się kiwnij, myślę sobie, nieraz stałem na balkonie i miałem takie myśli. Chłopie, skończ z sobą, żona będzie miała spokój, dzieci i ty też. No tylko najbardziej się bałem tego, że jak się nie zabiję, to jeszcze większego dziadostwa narobię, kalekę na wózku i dopiero będzie karambol. I przyszła myśl, żeby jechać na drugi odwyk. I pojechałem do Gorzyc właśnie. Tam w tych Gorzycach przyjeżdżała chrześcijańska misja z Wisły. I ja z racji tego, że grałem na gitarze, już wcześniej właśnie, <laughs> pewnie ta muzyka też mnie była przyczynkiem tego, że wpadłem w ten alkoholizm, bo graliśmy po zabawach, po weselach, taką kapelę żeśmy sobie założyli. Z racji tego, że grałem na gitarze, poszedłem, bo tam patrzę, jakiś facet z saksem, z gitarą i usiadłem, mówię, posłucham, co oni tam grają, co opowiadają. I mówili takie świadectwa, jak my tutaj mówimy. Zawsze mi się wydawało, że o Bogu to może mówić ktoś, kto ma koloratkę, ksiądz, zakonnica, no ale niezwykły facet, który gra na saksie. No i było takie właśnie pytanie, kto chce, żeby Jezus zmienił jego życie? No ja o Jezusie wiedziałem, że on się urodził 24 grudnia, te wszystkie obrządki w kościele, pierwszą komunię i te ślub i te inne rzeczy, które tam trzeba, były potrzebne, do kościoła chodziłem, ale to nic nie zmieniało w moim życiu. I tutaj taka zapaliła mi się iskierka nadziei. A może faktycznie oni, bo jak mówili te świadectwa, między innymi tam i Mirek był, To się czuło, że te świadectwa są świeże i są żywe. To, co oni mówią, to jest realne. I ja też zapragnąłem. Właśnie szukałem czegoś, nie wiedziałem, co zrobić, żeby zacząć żyć inaczej. Było takie zaproszenie. Kto chce, żeby Jezus zmienił jego życie? Ja mówię, ja chcę. Wyszedłem i taki właśnie ten lider tej misji z Wisły, Paweł Szarzec, pomodlił się nade mną. Pamiętam, że był taki piękne popołudnie to była niedziela. I powiem wam, że nic się specjalnie nie stało. Ja wiem tylko, że się rozpłakałem tak szczerze i taką ulgę poczułem. I na drugi dzień, kiedy otworzyłem oczy, też była taka sama piękna pogoda. Ale już wtedy zauważyłem, że trawa jest zielona, że liście na drzewach są zielone, że ptaki śpiewają. To był koniec kwietnia, wiosna piękna. <clears throat> I mówię, coś się zmieniło na dobre w moim życiu. Już poszedłem do terapeuty, mówię, nie chcę tutaj być, dziękuję, znalazłem to, czego szukałem. Pojechałem do domu i taki radosny dzwonię do domu. Otwiera córka, otworzyła drzwi i uciekła. I wiecie, taki ból w sercu i pierwsza myśl, widzisz, jak cię witają? Kumple pod sklepem stoją. Idź, oni cię zrozumią, pocieszą. Ale przyszła druga myśl, wejdź i powiedz, co się stało w twoim życiu. I wiecie, no co może człowiek powiedzieć po paru dniach, kiedy oddał swoje życie Jezusowi? Ja tak szczerze mówiąc naprawdę, to na początku nie wiedziałem, co to znaczy. Ale ja zaufałem. Zaufałem Bogu. I wszedłem i pewnie opowiedziałem tam w krótkich słowach, że taka o tej misji, o tym, żona pomyślała, że to jeszcze jeden z moich numerów, żeby załagodzić sytuację, bo sprawa była prawie rozwodowa. Ale zaczęła się mi przyglądać. A ja powiem wam, że kiedy wyszedłem z psem na dwór, pies mnie najbardziej mnie pies przywitał wtedy, pamiętam. Kiedy wyszedłem z psem na dwór, koledzy mnie wołali, Zbychu, chodź. Ja mówię, nie, ja już nie muszę pić, bo Jezus mnie uwolnił. Wiecie, to dla mnie była taka radość powiedzieć, że Jezus zmienił moje życie, że no, popatrzyli na mnie, pokazali, że Zbychu ma korbę, że Zbychu zwariował, że Zbychu odpocznie. Ja mówię, dobrze, wy sobie czekajcie. Wiecie, już no nie tak często teraz jeżdżę do Jaworzna, bo mieszkam pod Łodzią, ale tych kolegów, z którymi piłem, to już nie wiem, czy jeden został. Wszystko już poumierało, zapiło się, czy tam poginęło gdzieś nożem zadźgani w takich libacjach alkoholowych.
A ja dzięki Bogu żyję. Dzięki Bogu żyję i mogę, i jestem tak naprawdę Bogu wdzięczny, że pokierował moje kroki też tam do Wisły, że z Jankiem się mogłem spotkać, że mogłem się z braćmi spotkać, że możemy wspólnie się radować i szczególnie tutaj, że mogę przyjeżdżać do Kutna. Tu są niedaleko moje rodzinne strony mojej mamy, która się tutaj urodziła niedaleko na Zieleńcu. Już nie ma tego domu. Ale tutaj mnie taka wewnętrzna nostalgia jakaś ciągnie do tego Kutna. Tutaj naprawdę, kiedy przyjeżdżam, to tak ładuję akumulator na maksa. I takie dni trzeźwości, kiedy przyjeżdżam, kiedy tutaj mogę pomóc Jankowi i Zosi w zorganizowaniu tego, usłużyć tym, co potrafię, bo tyle potrafię, ile mi Pan Bóg dał. I wiem, że wielu, którzy jeszcze nie oddali swojego życia, słuchają tych świadectw, niech się zastanowią. Naprawdę warto. To nic nie kosztuje, a oddać życie Jezusowi, żyć na nowo, żyć naprawdę pełnią życia, to jest chyba najcudowniejsze, nie chyba, tylko na pewno najcudowniejsze, co może być w życiu człowieka. Życzę tego każdemu z całego serca. Amen. Jest taka stara pieśń i ja ją spróbuję zaśpiewać. Bardzo wymowna. Śpiewajcie razem ze mną, a kto po prostu jej nie pamięta, niech czyta słowa. Cóż my wiemy o sobie, gdy tak idziemy drogą, zaśpieszeni i każdy w swoją stronę. A tam może wśród nocy ktoś przyzywa pomocy, czyjeś serce gdzieś w tłumie zagubione. Na pomoc, na ratunek człowiekowi. Czy słyszysz, ktoś woła SOS? Na pomoc zgubionemu samym sobie. Na pomoc, na ratunek SOS. Tak niewiele potrzeba, może tylko uśmiechu, może słowa jednego przyjaznego.
Więc się pospiesz, nie zwlekaj, niech na próżno nie czeka, nadaremnie nie wzywa ciebie ktoś. Na pomoc, na ratunek człowiekowi. Czy słyszysz, ktoś woła SOS? Na pomoc zgubionemu samym sobie. Na pomoc, na ratunek SOS. Tak cię proszę, mój Boże, byś mi serce otworzył, tak szeroko, szeroko, aż bez granic. Daj mi wolność i ciszę, żebym mógł Cię usłyszeć i pospieszyć na każde zawołanie. Na pomoc, na ratunek człowiekowi. Czy słyszysz, ktoś woła SOS? Na pomoc zgubionemu samym sobie. Na pomoc, na ratunek SOS. Na pomoc, na ratunek człowiekowi. Czy słyszysz, ktoś woła SOS? Na pomoc zgubionemu samym sobie. Na pomoc, na ratunek SOS. Na pomoc, na ratunek SOS. Na pomoc, na ratunek SOS.